Cześć, witam Was ponownie. Ja nazywam się Marek Banaszak i w Prawnej Rzeczy Trudne tłumaczę prostym językiem. A moim i Waszym gościem jest znana i lubiana Wiktoria Paluszyńska, ekspertka do spraw prawa upadłościowego. Cześć, Wiktorio.
Cześć Marku, witam wszystkich.
Spotykamy się po raz kolejny, ale nie tylko dlatego, żeby się spotkać, a dlatego, aby odpowiedzieć na Wasze kolejne pytania dotyczące procedury upadłości konsumenckiej i tego, co dalej. Pierwsze pytanie od naszej e, klientki, która zadzwoniła ostatnio do nas zapytać o kwalifikację do upadłości i zapytała też, czy ona musi pracować w momencie ogłoszenia upadłości. Jak to w ogóle jest, Wiktorio?
Co do zasady nie jest to wymagane, dlatego że tak jak opowiadałam już we wcześniejszych odcinkach, upadłość jest dla każdego. Czyli jeśli osoba jest niewypłacalna, może taką upadłość ogłosić. E, aczkolwiek co do pracy, jeśli osoba jest zdolna do pracy, może podjąć jakieś zatrudnienie, lepiej to wygląda w oczach sądu, że jednak ta osoba pracuje.
Bo wtedy się stara, tak? Chodzi o to, że, że, że chce spłacić to.
Tak, dokładnie, dokładnie. Nie jest bierna w tym wszystkim.
Mhm. No okej, zatem zachęcamy do podejmowania pracy, jeżeli ktoś może, bo jest to jednak uczciwe rozwiązanie. Yy, mamy też takie dosyć długie pytanie, ale ono jest tutaj jeszcze z taką informacją na początku. Prawdopodobnie ta pani z tobą już kiedyś rozmawiała. Yy, zadała takie pytanie. Kiedyś rozmawiałam z bardzo miłą panią i wtedy niestety nie zdecydowałam się na ogłoszenie upadłości. Czy teraz mogę znowu się z wami skontaktować?
Oczywiście. Zapra- zapraszamy i zachęcamy nawet do tego kontaktu, bo tak jak mówiłam, zawsze trzeba sobie dać tą drugą szansę. Więc jak najbardziej albo pani może do mnie zadzwonić, jeśli pani ze mną rozmawiała, bądź zgłosić się do nas przez formularz, czyli takie nowe zgłoszenie.
Pod filmem będzie link z formularzem. Po wypełnieniu tego formularza dane Państwa trafią do naszych ekspertów, którzy udzielą bezpłatnej konsultacji na temat upadłości. No dobrze, no to mamy jeszcze pytanie, gdyby ta pani się nie zdecydowała na przykład na napisanie wniosku przez nas, czy ona może napisać taki wniosek sama i złożyć go w sądzie?
Może jak najbardziej, tutaj nic nie stoi na przeszkodzie, aczkolwiek no, nie zalecamy tego. E, dlatego, że mimo tego, że to jest wniosek na formularzu, e, są rubryki do wypełnienia, należy to zrobić w sposób e, właściwy i poprawny. Osoby często nie wiedzą, co tam umieścić. E, dodatkowo teraz wniosek e, również składamy przez Krajowy Rejestr Zadłużonych. Więc to wszystko jest internetowo. E, my również pomagamy w takim procesie, tłumaczymy, jak to zrobić. E, no i co więcej, dokumenty. Często zdajemy sobie sprawę, że nasi klienci mają sprawy, które ciągną się od piętnastu do dwudziestu lat i nie są w stanie dotrzeć do tych wierzycieli, a musimy wskazać wszystkich. Dlatego my po prostu pomagamy przez to wszystko przejść, pomagamy odnaleźć tych wierzycieli, więc z nami jest po prostu łatwiej.
A jeżeli ta pani na przykład będzie miała problem i nie będzie wiedziała, gdzie się zgłosić po jakiś dokument, nie wiem, do jakiejś instytucji, do banku, to pomożecie?
Oczywiście, że tak. Przygotowaliśmy dużo takich instrukcji, mamy również różne linki. Wszystko pomagamy, tłumaczymy na samym starcie. Tak naprawdę, kiedy osoba zaczyna z nami realizację tej usługi, tłumaczymy wszystko od podstaw.
Tłumaczymy, gdzie należy się po to udać, no i zawsze można do nas zadzwonić. To jest najważniejsze. Czyli mamy jakieś wątpliwości, mamy osobę, która jest naszym takim opiekunem, zawsze możemy zadzwonić, dopytać o wszystko.
Ja słyszałem też o takiej sytuacji i wiem z doświadczenia, że to się zdarza, te nieszczęsne dziesięć lat, na które sąd blokuje możliwość ponownego złożenia wniosku. O co tutaj chodzi? Jeżeli ktoś wypełni sam wniosek, to sąd go może przyblokować, jeżeli go odrzuci?
Mhm. E, nie do końca. Dlatego, że jeśli zrobi to osoba fizyczna, czyli taki pan, załóżmy Kowalski, złoży sam wniosek i popełni tam jakiś błąd, to ten wniosek zostanie zwrócony. Czyli on w ogóle nie jest rozpatrzony, sąd zwraca, e, ewentualnie najpierw powie, żeby uzupełnić braki formalne, czyli co się tam nie zgadzało. Jeśli się tego nie uzupełni w terminie najczęściej siedmiu dni, wtedy ten wniosek jest zwracany. E, aczkolwiek takie blokowanie na dziesięć lat raczej jest w przypadku, kiedy osoba ma pełnomocnika. Bo jeśli pełnomocnik popełni taki błąd, no jednak to są osoby wykształcone, powinny wiedzieć, jak to zrobić. Jeśli tu popełnią błąd, faktycznie może taka sytuacja mieć miejsce.
No tak, pamiętam jak um, zgłaszały się do nas osoby, którym sąd zablokował na dziesięć lat możliwość składania wniosku o ogłoszenie upadłości konsumenckiej, no bo pojawiały się tam jakieś błędy, e, coś było nie tak i przez kolejny ten długi okres ta osoba właściwie była e, przyblokowana. To było w tych sytuacjach, gdy ktoś coś po prostu e, zepsuł. No dobrze, jeszcze jedno pytanko, bo mamy jeszcze chwilę czasu. Jaka jest możliwość całkowitego umorzenia długu? W jakich sytuacjach ten dług całkowicie może być umorzony, czyli nie ma tego planu spłaty, tylko ja po prostu składam wniosek, sąd daje mi upadłość konsumencką i umarza mi całkowicie moje zadłużenie i ja wtedy zaczynam wszystko od nowa.
E, tutaj sytuacja jak najbardziej występuje, aczkolwiek bardzo rzadko. Dlatego, że przy postępowaniu upadłościowym nie dosyć, żeby nasz dłużnik przerwał tą pętlę zadłużenia, też musi być w jakimś stopniu zaspokojony wierzyciel. Więc tutaj raczej sądy do tego dążą, żeby ten plan spłaty, nawet bardzo mały, ale żeby był, rzadziej umarzają całość zobowiązań. Aczkolwiek taka możliwość też jest. Najczęściej w przypadku, kiedy osoba jest na coś poważnie chora, bądź są to osoby starsze, tak? One już nie podejmą pracy, mają jakąś niską emeryturę bądź rentę, więc wtedy sąd może stwierdzić, że faktycznie no nie ma tutaj sensu układać tego planu spłaty, tylko umarzamy całość. I to jest bardzo korzystne dla takiej osoby, no bo zaczyna z czystą kartą, tak?
No. Ja rozmawiałem ostatnio z jednym z naszych klientów, który miał milion złotych długu i ten plan spłaty opiewał tylko na sto pięćdziesiąt tysięcy, a cała reszta nie była w tym uwzględniona. Dlaczego?
Dlatego, że reszta została umorzona.
Czyli tutaj...
I ten człowiek nie będzie już musiał tego spłacać.
Dokładnie, dokładnie.
No to bardzo mnie też cieszy taka informacja, bo jest to szansa dla wielu osób zadłużonych, aby z tej spirali zadłużenia wyjść. Dziękuję Ci, Wiktorio, za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję również.
A ja ponownie, tak jak zawsze na koniec naszych filmów, zachęcam do klikania łapek w górę, dzwoneczków i tego, abyście nas obserwowali, bo jeszcze mnóstwo pytań i mnóstwo informacji uzyskacie od nas podczas naszych spotkań o upadłości konsumenckiej. Dzięki wielkie, do zobaczenia.
Dzięki.